Ciemne korytarze, sale prosektoryjne, laboratoria i atmosfera jak z horroru, z tym, że to nie film, a codzienność pracowników i studentów medycyny sądowej na Uniwersytecie Medycznym w Poznaniu. Każdego dnia rozwiązują zagadki morderstw, samobójstw i niewyjaśnionych śmierci. Owiany tajemnicą zawód nie jest jednak dla każdego.
Znajdujemy się na terenie Zakładu Medycyny Sądowej Uniwersytetu Medycznego im. Karola Mierzykowskiego w Poznaniu. Jest to sala sekcyjna Katedry Zakładu Medycyny Sądowej. Tutaj przeprowadzamy sekcję zwłok. Sekcja zwłok sądowo-lekarska ma na celu ustalenie przyczyny zgonu, ustalenie obrażeń, które są, czy te obrażenia miały wpływ i związek z tą przyczyną zgonu i czy do zgonu przyczyniły się osoby trzecie. Przeprowadzamy również badania serologiczne, teraz chemogenetyczne w kierunku DNA, jeżeli mamy do czynienia ze zwłokami o nieustalonej tożsamości.
Toksykologia sądowa stanowi ważny dział medycyny sądowej. Wykonujemy analizę materiału dowodowego, wykonujemy analizę często pewnych podejrzeń o popełnienie przestępstwa z użyciem leków czy związków chemicznych. Każde zażywanie, nawet niewielkie, nawet jednorazowe zażycie leku czy jakiegokolwiek innego ksenobiotyku, związku egzogennego, powoduje odkładanie, kumulację tego związku we włosach.
Zakładam taką możliwość robienia specjalizacji z medycyny sądowej, ponieważ jest to bardzo ciekawe. Wiąże się z rozwiązywaniem zagadek i zawsze podobało mi się zagadnienia prawne, medyczne. Na podstawie zwłok można bardzo wiele określić. Można określić czas zgonu, przyczynę zgonu, w jaki sposób doszło do zabójstwa. Także zwłoki mogą bardzo dużo powiedzieć i są przydatne tym ludziom, którzy już żyją.
Zawód jak każdy inny? Zdecydowanie nie. Tym bardziej, że zaledwie 100 pracownikom medycyny sądowej w Polsce prokuratura zleca badania nad zwłokami.